Donald Tusk może stanąć przed takim wyzwaniem i koniecznością doprowadzenia do przyspieszonych wyborów parlamentarnych, dlatego że jeżeli by się okazało, że będzie tutaj jakiś bardzo głęboki, postępujący kryzys rządowy, koalicyjny i partyjny, to nie chcę być tutaj złym prorokiem, ale no, trwanie w takiej sytuacji może się skończyć dokładnie tak, jak się skończyły rządy AWS-u. Trochę podobna sytuacja w jakimś zakresie, w tym sensie, że też nie można było w pełni realizować agendy rządowej ze względu na funkcjonowanie jednak koabitacji, pomimo tego, że ta koabitacja była taka bardzo miękka akurat w tamtym okresie.
Tak, to była harmonijna raczej współpraca.
Tak, tak. Po drugie, rozpad też większościowej koalicji, tej, która tworzyła zaplecze rządu Jerzego Buzka. W najlepszej sytuacji powtórka z 2004-2005 roku, czyli upadek rządu Leszka Millera, Marka Belki, czyli oddanie władzy przez Lewicę. Sojusz Lewicy Demokratycznej, który w trakcie trwania rządu Marka Belki stał się opozycją w stosunku do rządu Marka Belki, więc no tego nie życzę Tuskowi.
Tak. Ale co ciekawe, sam premier w pewnym momencie przynależał do partii opozycyjnej. No przecież Partia Demokratyczna Demokracji.pl i Belka tam do tej partii przystąpił.
Tak, bo zrezygnował z SLD, oczywiście. Tak. Tak.
I to był przewrót nie z tej ziemi polityczny, no bo pierwszy raz mieliśmy premiera, który jest w opozycji tak naprawdę.
W opozycji. No i mówię tak trochę żartując, że nie życzę tego premierowi Tuskowi, dlatego że nie życzę tego naszemu systemowi politycznemu z tego powodu, że to by doprowadziło do dużej destabilizacji politycznej, ale wydaje mi się, że te wybory przyspieszone mogą być na rękę i premier może po prostu nie mieć innego rozwiązania.